Witam wszystkich. Za moimi plecami jezioro Gałęźne. Wybrałem się dzisiaj tutaj ze spinningiem. To będzie taki mały challenge, bo będziemy testować żerowanie, że tak powiem, okoni na dwóch osobnych akwenach. Najpierw zacznę tutaj na Gałęźnym, potem pojadę na Psinko. Na jednym i na drugim jeziorze spędzę po 2,5 godziny. Pokażę Wam Gałęźne w całej krasie. Jest dość dużo wędkarzy. Myślę, że każdy pomyślał tak jak ja, bo po tej fali upałów dzisiaj pierwszy taki chłodniejszy dzień i to może być klucz do tego, żeby coś połapać. Zacznę na Gałęźnym. 2,5 godzinki będę łowił na paproszki, obrotówki, no różne takie drobne mikroprzynęty. Nazwę to dzisiaj mikrospinningiem, bo naprawdę będę łowił bardzo delikatnie. Zresztą sprzęt też bardzo delikatny, tu na żadnego grubego zwierza się nie szykuje. No i zobaczymy. Bardzo ciekawi mnie to, czy na dwóch osobnych akwenach brania będą podobne. Także ruszam do boju. Jakiś maluszek się zapiął. Śmiechowy. Z jeziora Gałęźnego w Kościerzynie. <laughs> Ale byłeś drapieżny. Uciekaj. Sytuacja. Odprowadzają normalnie kolegę do brzegu. Śmiesznie całe stado takich wypiartków. Drugi. <laughs> Ale olbrzymy, co? A zobaczcie, ile ich tu jest. Ale jak mikrospinning, to i mikroryby. Ale jak łapczywie zażarł. O. Daj się odpiąć, koleżko. No, uciekaj. Opsa. Ale koks. Ale koks. Ale koksik. Ale jak one łapczywie to biorą. No tu chwilę potrwa, zanim ja cię odhaczę, koleżko. Ta na na. Najpierw jedną trzeba ci wyjąć. O.
Tak. Drugą i trzecią. Okonisko. Ucieczka. <laughs> Kolejny pasiaczek. Taki oto bydlak. Jeden rocznik. Uciekaj. Ale walnął taki gówniarz, ale uderzył to fajnie, ciekawie. Chodź, bo to może być najlepsza rybka dzisiejszego dnia. Chyba pierwszy wymiarowy. No, elegancki już. Koniarz. Także coś się łapie. Na gumki nie chciały, a na obrotówki. Proszę, jaki fajny garbusik. Elegancki. Elegancki. Zmierzyłem gościa. 20. Także pierwszy chyba wymiarowy dzisiaj. Okonuszek. Uciekaj. Patrzcie, jaki łapczywy okoń. Oj, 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 oj. Dziad. I taka moja teoria, gdzie hałas tam okonie, widzicie, tu się za godzinę zjedzie tyle ludzi. Będzie dość głośno. I te okonie tu siedzą pod tymi pomostami. Także tak trochę tu je łapię. Śmiesznie, no ale zabawa jest. <laughs> Skusił się malutki ziomeczek. <laughs> Niewymiarowy. Ale zawsze jest drugi olbrzym. Jeden kaliber dzisiaj. Próbowałem na gumki, na flegamana, na paproszka.
Ale... O, jeszcze kukurydza jest tu. Ale powiem wam, że obrotówka dzisiaj wygrywa. Fakt, że to nie są ryby nawet wymiarowe, ale zabawa jest. To co, koleżko? No i widzicie, na bardzo małą obrotóweczkę skusił się też nie większy szczupak. Ale zjadłeś sobie, przyjacielu. Pokażemy cię, tylko nie uciekaj. Zaraz cię wypuszczę. <laughs> Ale kurczę, słodziak, co? Elegancki. Piękna rybka. Nie zawsze muszą to być kabany, żeby się cieszyć. <laughs> Słodziaczek. Uciekłeś chociaż. No i wszystko w temacie. Także zabawa z małymi przynętami też ma swoje plusy. Dzisiaj same lapsiki. No ale jak mikrospinning to mikrospinning. Ale pięknie ubarwione okonie. Naprawdę tych okoni tu jest masa. Uderzeń jest dużo. Nie wszystko się haczy. Piękny maluszek, nie? Ładnie wygląda. Super. Wracaj do swoich. No jestem już po rybach. Jest która godzina? 20 po 9, także cała akcja z dojazdem z Gałęźnego na Psinko trwa 4 godziny i 20 minut, więc całkiem krótko. Moim zdaniem całkiem fajnie połowione, zabawa z okoniami przednia. Rozpakowuję graty, idę na śniadanko, a po południu kto wie, może znowu na rybki. Także trzymajcie się, jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał. Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. No i co? Tymczasem.